Z tej lekcji dowiesz się, czym jest petycja, w jakich sytuacjach się ją składa i jak to zrobić skutecznie. Samo słowo petycja pochodzi z języka łacińskiego i oznacza prośbę lub żądanie. Przyjmuje się, że petycja jest najprostszą z możliwych form komunikowania władzy niezadowolenia społecznego. Stanowi ona formę pewnego rodzaju nacisku na władzę w celu zmiany określonych działań czy zachowań. Prawo do składania petycji ma każdy obywatel, a podstawę do tego daje nam artykuł sześćdziesiąty trzeci Konstytucji. W jakich sytuacjach można ją składać? Tematem petycji może być dowolna sprawa, w której żądamy od instytucji publicznej podjęcia określonych działań. Petycja może dotyczyć zmiany przepisów prawa albo podjęcia jakiegoś rozstrzygnięcia lub działania w sprawie tego, kto petycję wnosi, a może to być osoba prywatna, instytucja lub firma. Temat petycji może też dotyczyć społeczności lokalnej lub wartości, które powinno się szczególnie chronić w imię dobra wspólnego. Petycję wnosimy bezpośrednio do organu, czyli instytucji publicznej lub społecznej, którego działalności dotyczy temat petycji. Jak skutecznie złożyć petycję? Można ją wnieść zarówno w formie pisemnej, albo listownie, albo za pomocą poczty elektronicznej, przy czym w tym drugim przypadku nie trzeba podpisywać jej podpisem elektronicznym. Ważne jest jednak, aby zawierała dane podmiotu wnoszącego, czyli tego, kto ją wnosi. Będzie to albo imię i nazwisko w przypadku osoby prywatnej lub nazwa organizacji czy instytucji wraz z adresem zamieszkania albo siedziby. Powinna też wskazywać, kto jest jej adresatem, czyli do kogo petycję kierujemy oraz czego dotyczy. Brak podania danych i adresu nadawcy petycji spowoduje, że pozostawiona zostanie bez rozpatrzenia. Jeżeli składana jest w formie pisemnej, powinna zostać podpisana przez osobę wnoszącą petycję. Jeśli to grupa podmiotów ją wnosi, powinna być podpisana przez osobę reprezentującą tę grupę. Jeśli petycję składamy w formie elektronicznej, powinna ona koniecznie zawierać adres poczty elektronicznej podmiotu wnoszącego. Kierując petycję, możemy również zgłosić zastrzeżenie, że nie wyrażamy zgody na publikację na stronie internetowej podmiotu, do którego petycja jest skierowana, naszych danych. Chociaż jeżeli wnioskujemy jako osoba prywatna, jest to dosyć oczywiste, odkąd obowiązuje ustawa o ochronie danych osobowych. Ale możemy też oczywiście wnioskować jako podmiot z osobowością prawną, na przykład stowarzyszenie czy fundacja. Warto też poprosić o potwierdzenie otrzymania naszej petycji, dzięki czemu mamy wtedy wiedzę, kiedy dokładnie petycja wpłynęła i od kiedy liczymy termin na uzyskanie odpowiedzi. A jak długo trzeba czekać na rozpatrzenie petycji? Petycja powinna zostać rozpatrzona w terminie trzech miesięcy od dnia jej wniesienia. Jeżeli występują jednak okoliczności, które uniemożliwiają rozpatrzenie jej w tym terminie, może on zostać wydłużony, jednakże nie więcej niż o kolejne trzy miesiące.
A jak wykorzystać petycję w pracy animatora, animatorki społecznej? Kiedy animator poznaje społeczność, jej problemy i potrzeby, czasami okazuje się, że część z nich mogłaby zostać rozwiązana właśnie przy pomocy petycji. Mając taką wiedzę, animator może podzielić się nią z mieszkańcami. Może też pomóc w przygotowaniu im poprawnego wniosku petycji. Przykłady petycji, które zostały pozytywnie rozpatrzone przez samorządy, to między innymi wprowadzenie w gminie inicjatywy lokalnej i budżetu obywatelskiego, ustanowienie użytku ekologicznego na terenie przyrodniczo cennym czy zapobiegnięcie wycince drzew. I na koniec lekcji zadanie dla Ciebie. Zapewne zdarzało Ci się podpisywać różne petycje składane przez mieszkańców czy organizacje pozarządowe. Czy pamiętasz, czego one dotyczyły? I zadanie drugie. Zastanów się, czy wśród spraw, które dotyczą Twojej lokalnej społeczności, są takie, które mogłyby być przedmiotem petycji.